Ostatnie lata były dla Katarzyny Cichopek okresem znaczących zmian, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Publiczne ogłoszenie rozwodu z Marcinem Hakielem, ojcem jej dzieci, oraz późniejsze spekulacje na temat jej nowego związku z Maciejem Kurzajewskim, były szeroko komentowane przez media. Sytuacja skomplikowała się, gdy Paulina Smaszcz, była żona Kurzajewskiego, oskarżyła Cichopek o romans z jej byłym mężem, co według jej słów miało trwać od ponad 3 lat. Potwierdzenie przez Cichopek i Kurzajewskiego, że są parą, nie zakończyło publicznych dyskusji, jednak pozwoliło im na kontynuowanie życia bez dalszego wdawania się w medialne konfrontacje. W międzyczasie, nowo zyskana popularność pary przekładała się na sukces zawodowy. Zostali oni jednymi z głównych prowadzących program Pytanie na śniadanie, gdzie zyskali sympatię widzów, a także ówczesnej szefowej programu, Joanny Kurskiej. Jednakże, po 15 października na Woronicza nastąpiły znaczące zmiany, które nie ominęły również Pytania na śniadanie. Zaskakująca decyzja o zwolnieniu wszystkich ówczesnych prowadzących program była jednym z przejawów szerszych zmian kadrowych w telewizji polskiej. Zmiany te wpłynęły na dalsze losy Cichopek i Kurzajewskiego w ramach telewizji, stawiając ich przed nowymi wyzwaniami zawodowymi. Sytuacja Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego pokazuje, jak w życiu publicznych osób prywatne wybory i związane z nimi kontrowersje mogą wpływać na ich karierę zawodową. Również pokazuje, że zmiany w strukturach telewizyjnych mogą mieć bezpośredni wpływ na losy jej gwiazd i programów, które prowadzą. Pomimo wyzwań, zarówno Cichopek, jak i Kurzajewski wydają się być postaciami, które potrafią odnaleźć się w nowych okolicznościach, co z pewnością będzie miało wpływ na ich dalszą karierę w mediach. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, znani z ich wieloletniej obecności w polskim show biznesie, znaleźli się w sytuacji zawodowej zmiany po ogłoszeniu odejścia z Pytania na śniadanie. Fani pary z niepokojem zastanawiali się, jakie będą kolejne kroki ich ulubieńców. W odpowiedzi na te zmartwienia, podczas specjalnego łączenia na Instagramie, para uspokoiła swoich obserwatorów, podkreślając, że mają wiele innych źródeł dochodu i są aktywni zawodowo na wielu płaszczyznach. Katarzyna Cichopek zaznaczyła swoje zaangażowanie w serial M jak Miłość, aktywność w mediach społecznościowych oraz komercyjne projekty. W międzyczasie pojawiły się nieoficjalne informacje sugerujące, że Katarzyna Cichopek może być brana pod uwagę jako prezenterka w Polsacie, stacji, z którą w przeszłości już współpracowała. Plotki wskazują na możliwość prowadzenia przez nią reaktywowanego show Must Be The Music.
Tylko muzyka. Jak podaje źródło dla Plotka, Kasia jest otwarta na propozycje, bo podoba się jej rola prezenterki. Z jednej strony rozmawia o autorskim programie, który ma szansę iść w jakimś tematycznym kanale Polsatu, a jak się będzie oglądał, to na głównej antenie. Z drugiej jest przymierzana do czegoś jeszcze większego. Możliwe, że poprowadzi reaktywowane Must Be The Music. Trzeba jednak pamiętać, że są to na razie tylko doniesienia anonimowego informatora i należy podchodzić do nich z pewną ostrożnością. Gdyby jednak plotki się potwierdziły, byłoby to z pewnością znaczące wydarzenie dla kariery Katarzyny Cichopek i dowód na to, że nawet po odejściu z jednego projektu, możliwe są nowe, ekscytujące ścieżki rozwoju zawodowego. Dodatkowo, fakt, że Marcin Hakiel, były mąż Katarzyny Cichopek, jest już związany z Polsatem przez swoje zaangażowanie w Tańcu z Gwiazdami, pokazuje, jak dynamicznie może rozwijać się sytuacja zawodowa osób związanych z polskim show biznesem. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.